Cudowna Edytko Perlikowska. Nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. To jest chyba wiekopomna chwila, bo myślę, że bardzo długo czekałaś na ten moment, ale najważniejsze jest to, że byłaś taka cierpliwa. Tak się cieszę z Twojego nowego, pięknego tytułu. Oczywiście trzymam kciuki za więcej i wiem, że więcej będzie już niedługo, ale dzisiaj świętujemy Twój tytuł starszego dyrektora. Pięknie, brawo, bravissimo. Agata Sikorska, wow, po prostu wielkie, wielkie wow. Bardzo się cieszę. To jest cudowny moment. Ja wiedziałam, że ten moment nadejdzie, tylko czekaliśmy wszyscy kiedy, kiedy, kiedy. Myślę, że najbardziej czekałaś Ty sama. Ja Ci ogromnie gratuluję. Najbardziej gratuluję Ci Twojej przecudownej cierpliwości, ale też wytrwałości w dążeniu do celu. Ja pamiętam dokładnie jedno z pierwszych szkoleń, które prowadziłam 3 lata temu, kiedy Ty powiedziałaś, że jest już nieźle, masz coraz więcej wiedzy, ale ciągle tej wiedzy Ci brakuje. Myślę, że 3 lata później ta wiedza u Ciebie jest ogromna i ten sukces, który dzisiaj świętujemy, Twój piękny tytuł dyrektora, to jest nagroda za Twoją cierpliwość, pracę, wytrwałość i powiększanie swojej wiedzy, tych kompetencji, żeby być jeszcze lepszą w tym, co robisz. Ogromnie Ci gratuluję z całego serca. Bardzo się cieszę, tak trzymaj.
Cześć dziewczyny. Wielkie, wielkie gratulacje dla Was za awanse, których dokonałyście własnymi siłami. Jestem z Was mega dumna. Edytko, uważam, że jesteś rewelacyjnym liderem. Już dawno zasłużyłaś na ten awans. Tak jak patrząc z boku widzę, jak wspierasz swój zespół, jakim zaangażowaniem i miłością, oddaniem temu, co robisz, z jakim po prostu rewelacyjną pasją. Naprawdę wielki, wielki szacun. Bardzo zasłużyłaś i serdecznie gratuluję. Agatko, ty natomiast jesteś dla mnie dowodem na to, że nie tylko osoby zwariowane, szalone mogą tutaj w Oriflame coś zdziałać. Ty powolutku, konsekwentnie dążyłaś do celu i wiedziałaś, co chcesz osiągnąć i to też osiągnęłaś. Jesteś też dowodem na to, że warto brać udział w szkoleniach, bo widać, że one dużo ci dały.
Cześć dziewczyny. Wy wiecie, że jesteście wspaniałe, tworzycie wspaniały zespół ever, rewelacyjnie się uzupełniacie i to jest zasługą tego sukcesu. Gratuluję bardzo Tobie, Agatko. Jest to mega wyczyn, naprawdę wielkie gratulacje. No i Edzia, wiadomo, Ty jesteś filarem tego zespołu i wszystkich prowadzisz w jedno miejsce. Także gratuluję obydwum. Jesteście mega, mega dziewczyny, świetnym teamem.
Agatko i Edytko, ogromne gratulacje, jestem z Was mega dumna, życzę Wam kolejnych sukcesów i róbcie dalej tak, jak robicie. Trzymam kciuki, całuję.
Cześć, cześć Agatko, cześć, cześć Edytko. Chciałbym Wam ogromnie pogratulować tego, w jaki sposób wypracowałyście poziom dyrektora i starszego dyrektora. Jestem ogromnie dumny z Was. Jesteście mega inspiracją. Agatka, jesteś inspiracją wytrwałości, konsekwencji w działaniu i tych wszystkich cech, które doprowadziły Cię do tego poziomu tutaj dyrektorskiego. A Edytka, to tutaj myślę, że tytan pracy, osoba, która no po prostu przenosi góry, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób się angażuje tutaj w tą pracę w Oriflame. Także obie macie ogromne predyspozycje, żeby zdobywać kolejne tytuły. Także Edytko po złoto i Agatko, myślę, że też od razu leć po złoto, buduj drugą grupę i z takim zespołem to myślę, że w najbliższym czasie będzie bardzo, bardzo realne i bardzo na wyciągnięcie ręki. Także ogromne gratulacje dziewczyny jeszcze raz. Jestem pod wrażeniem i trzymam kciuki za kolejne wasze sukcesy.
Sukcesów wielu i dojścia do celu. Ciśnijcie z życia, ile się da, niech dobra passa na zawsze trwa.
Agatka, Edytka, dziewczyny kochane, Dream Team, <laughs> zespół Ever. Ja oczywiście na szybko się nagrywam, na czerwonym świetle, jak stoję, bo nie mam oczywiście kiedy, ale bardzo chciałam i zależało mi, żeby złożyć Wam ogromne gratulacje. Jestem pełna podziwu Waszej pracy, Waszej całej zespołowej pracy. Jesteście świetnym zespołem. Już nie stoję na czerwonym, już jadę i trzymam telefon w ręce, ale dojadę spokojnie. Edytka, stworzyłaś cudowny zespół cudownych kobiet, które wierzą w siebie, wierzą w to, że mogą wiele. Wpajasz im niesamowitą wiedzę. Agatka nic, tylko uczy się od ciebie. Jest już twoją kopią. I naprawdę, naprawdę serdecznie Wam gratuluję i nie zatrzymujcie się, tylko oczywiście lećcie po więcej. Wszystkiego dobrego dziewczyny, a ja lecę dalej. Trzymajcie się. Hej!
Edziu, Agatko, wielkie, wielkie, ogromne gratulacje za osiągnięte awanse. Jesteście mega babki, robicie świetną robotę. Bardzo się cieszę, że mogłam Was poznać. Dziękuję, że dzielicie się swoją wiedzą.
Że bije od Was taka pozytywna energia i życzę kolejnych sukcesów, które będą uwieńczeniem i wynagrodzeniem Waszej ciężkiej pracy.
Agatka i Edytko, jesteście dwoma tak niesamowitymi kobietami. Edytko, ty swoim zaparciem i w ogóle tym swoim przekonaniem i całą swoją pozytywną energią tak zarażasz dosłownie ludzi, tak zarażasz cały zespół, że oni za tobą pójdą dosłownie jak w ogień. Ty, Agatko, jesteś taką duszyczką dobrą, która zawsze wie, jak zaopiekować się dokładnie osobą takim. Jesteś taką pozytywną duszyczką, no.
Cześć dziewczynki, Agatko i Edytko. Wiecie, że jesteście cudowne, wyjątkowe i niepowtarzalne. Bardzo się cieszę z waszych awansów. Gratuluję wam z całego serca i życzę wam dalszych tytułów kolorowych w drodze do sukcesu. Kocham was bardzo i pozdrawiam. Buziaki!
Witam Was, dziewczyny. Oczywiście mowa tu o Agatce i Edytce naszej kochanej. Gratuluję Wam serdecznie Waszego tytułu zasłużonego dyrektora. Jestem mega z Was dumna. Cieszę się, że mogę być w Waszym zespole. Jesteście cudownymi kobietami, zasługującymi na wszystko, co najlepsze. Chciałam Wam podziękować za to, że mogę być w takiej grupie osób tak po prostu i uczyć się od Was najlepszych. Tworzymy naprawdę team taki, jesteście po prostu kobietami z pasją, kobietami, które niosą pomoc, które zawsze są otwarte.
Dziewczyny, Agatka, Edzia, ogromne gratulacje dla Was. Jesteście niesamowite i jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co robicie i życzę Wam dalszych sukcesów.
Dziewczyny, wow, zrobiłyście to już za tydzień. Będzie u nas nowy dyrektor i nowy starszy dyrektor. Jesteście przezajebiste. Uwielbiam Was i bardzo się cieszę, że jestem w tej firmie. Jesteście przezajebiste. Powtarzam to i będę to powtarzać. Uwielbiam Was. Pa!
Agatko i Edytko, jesteście wspaniałe. Ogromnie Wam gratuluję Waszego cudownego sukcesu i bardzo, bardzo jestem z Was dumna i cieszę się, że miałam okazję Was poznać i jestem w Waszym zespole.
Moje kochane dziewczynki, Edziu i Agatko, gratuluję Wam z całego serca, ściskam Was mocno, wysyłam Wam buziaki, gratuluję jeszcze raz serdecznie i życzę kolejnych sukcesów.
Witamy Cię, Edytko. Bardzo cieszymy się, że uzyskałaś tytuł dyrektora starszego. To jest moment, kiedy wiem, jak bardzo ważne dla Ciebie są podróże. To chciałam Ci tylko powiedzieć, że życie zaczyna się od złota, a Ty jesteś ciut, ciut.
Gratulujemy.
Bardzo. Hej, Agatko, pozdrawiamy Cię bardzo. I do nas tutaj jaskółeczki powiedziały nam, że uzyskałaś tytuł dyrektora w klubie Oriflame. Bardzo, bardzo się cieszymy. Pozdrawiamy Cię z pięknych okolic Dubaju i z Burj Khalifa. Masz, spełniaj swoje marzenia i realizuj podróże, o których wiem, że marzysz.
Gratulujemy.
Pozdrawiamy Cię.
Cześć Edyta, cześć Agata.
Cześć, witajcie. Wiadomość o tym, że kończycie kwalifikacje na tytuły, dotarła do nas w pięknych Alpach. Nawet tutaj, na tych wysokościach jest głośno na ten temat, więc chcemy Wam bardzo serdecznie pogratulować tych awansów. Trzymamy za Was kciuki, jeżeli chodzi o kolejne tytuły. No i pozdrawiamy Was serdecznie.
Trzymajcie się, bye. Hej.
Bye!
Edyta i Agata. Trzymałam za Was kciuki, ale to było zupełnie niepotrzebne, bo jesteście tak świetne, że byłam przekonana, że nastąpi ten moment, kiedy będziecie świętowały kolejny Wasz sukces. Jesteśmy z Wami i bardzo, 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 bardzo Wam kibicujemy, żeby było tak dalej, żeby było tak zawsze, żebyśmy byli piękni, szczęśliwi i bogaci. Z Mind and Mood Wellness by Oriflame Innovate. Gratulations!
Kochana Edytko, z okazji Twojego awansu na tytuł starszego dyrektora składam Ci ogromne gratulacje i życzę Ci kolejnych wspaniałych sukcesów. Jak dla mnie jesteś zawsze uosobieniem Oriflame. I wiem, że ludzie, którzy z Tobą współpracują, mogą liczyć na Twój profesjonalizm, na Twoje oddanie, na Twoje serce, bo wkładasz je w każde swoje działanie. Życzę Ci kolejnych sukcesów, wielu satysfakcji i oczywiście dużo zdrowia, bo wiem, jak jest dla Ciebie ważne. Wszystkiego dobrego. Droga Agato, z okazji Twojego awansu na tytuł dyrektora przyjmij moje serdeczne gratulacje oraz życzenia powodzenia w osiąganiu kolejnych szczebli w drodze do sukcesu, kolejnych awansów, ale przede wszystkim satysfakcji z tego, co robisz, z kim robisz i jak robisz. Mam nadzieję, że Oriflame to miejsce, w którym spełnią się wszystkie Twoje marzenia, czego z całego serca Tobie życzę.
Gratulacje, gratulacje! Właśnie się kończy katalog numer 5, a wy, drogie panie Agata, Edyta, wchodzicie na kolejny szczebel drogi do sukcesu. Agata, ogromne gratulacje, stajesz się dyrektorem, więc poczujesz deszcz konfetti, coś, co się najlepiej z tym kojarzy. Edyta, ty znowu jesteś starszym dyrektorem, wiem, że to tylko przystanek w twojej karierze. Życzę Wam, drogie panie, samych sukcesów, ale przede wszystkim dziękuję, ponieważ obie pracujecie bardzo silnie z kategorią, która jest najbliższa mojemu sercu, czyli z kategorią wellness. Robicie niesamowite spotkania, motywujecie innych. Jesteście też na wszystkich szkoleniach, na których mam przyjemność uczestniczyć, ale też choćby tak jak Ty, Edyta, też krzewisz tę wiedzę wśród innych liderów, tak jak choćby na ostatnim Wellness Challenge. Agata, Edyta, cudowna robota, ściskam Was bardzo mocno jeszcze raz, gratuluję, a ten bukiet po prostu leci do Was. Wszystkiego dobrego.
Edyta, chciałam Ci serdecznie pogratulować naprawdę niesamowitego wyniku. Starszy dyrektor, naprawdę od tego zaczyna się już życie. Ja trzymam ogromnie za Ciebie kciuki i już teraz życzę Ci kolejnego tytułu. Agata, a dla Ciebie również moje najszczersze gratulacje. Jesteś na dobrej drodze, tak trzymaj i dawaj dalej.
Cześć Edyta, cześć Agata. Pozdrawiam Was naprawdę z wyjątkowego miejsca. Z wyjątkowego miejsca, no i właśnie kieruję te wszystkie słowa do wyjątkowych osób. Bardzo serdecznie chcę Wam pogratulować z mojego serduszka prosto. No właśnie, za co? Za Wasz sukces, ogromny sukces, który uzyskałyście, no właśnie w tym katalogu. Życzę Wam oczywiście, żebyście tylko teraz jak najszybciej do diamenta, żebyście spełniały swoje wszystkie marzenia, oczywiście razem z Oriflame. Pozdrawiam Was bardzo gorąco z Warszawy, moje drogie.
Edytko i Agatko, mam nadzieję, że niespodzianka się udała.
Kochane, serdecznie gratulujemy Wam tych awansów. Edytko, Tobie starszego dyrektora i Agatko, Tobie tytułu dyrektora. Mamy nadzieję, że to dopiero początek Waszej drogi w drodze do sukcesu. Od tytułu dyrektora dla Ciebie, Agatko, droga szeroko otwarta do samej góry i dla Ciebie, Edytko, już w tytuły kolorowe droga otwarta. Korek diamentowy do szampana jest Twój. Gratulacje ogromne.